Co mi dacie, jak poprę projekt Trójmorza? A no, cena już się pojawiła, musimy... A ustawa 447 wyraźnie o tym mówi. Pan minister spraw zagranicznych, pan Jacek Czaputowicz, okłamywał z miedzianym czołem podczas swojego expose sejmowego niedawnego polską opinię publiczną, twierdząc, że ustawa 437 nie będzie wywierała w Polsce skutków prawnych. No to mamy dwie możliwości. Albo pan minister Czaputowicz udaje durnia, albo co gorsza nie udaje. Nie wiadomo co gorsza, ale no mniejsza z tym. Proszę Państwa, na czym polega prawny sens i konsekwencje ustawy 467 w Stanach Zjednoczonych uchwalonej w ubiegłym roku przez Kongres? Na tym, że rząd Stanów Zjednoczonych przyjął na siebie obowiązek dopilnowania, żeby Polska żydowskie roszczenia majątkowe wykonała. One zostały określone w liście Światowej Organizacji Restytucji Mienia Żydowskiego z Nowego Jorku w styczniu ubiegłego roku przysłanym do Ministerstwa Sprawiedliwości w Warszawie na bilion złotych, czyli nie kilkadziesiąt miliardów dolarów, tylko około 300 miliardów dolarów. To oznacza, realizacja takich roszczeń oznacza żydowską okupację Polski. Żydowską okupację Polski. Prezydent Trump na wszelki wypadek woli tutaj mieć w małym żydowskim miasteczku na niemieckim pograniczu, jak Cat Mackiewicz nazywał Warszawę, Żydów autentycznych, a nie jakichś farbowanych lisów.